Doberek. Christopher Nolan to jeden z najwybitniejszych reżyserów filmowych na świecie i ciężko o wybranie jego najlepszej produkcji. Facet ma z dwieście I Q i potrafi zrobić kompleksowy film z każdego gatunku, od filmów wojennych po kino napadu z elementami science fiction. szesnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku do kin wyszedł jeden z jego najbardziej kultowych i jednocześnie najciekawiej przemyślanych filmów w historii kina – Incepcja. Darzę ten film ogromną sympatią, a że niedługo mija piętnasta rocznica światowej premiery tego arcydzieła, warto będzie zrobić nostalgiczny przegląd tego, jak ten film powstawał, co się w nim pojawia i spojrzymy również na mocniejsze, jak i pojedyncze słabsze strony tej produkcji. Zastanowimy się również, czy w dalszym ciągu można złapać się za głowy, pytając, o co chodzi w fabule. Uwaga, jeśli jeszcze jakimś cudem nie oglądaliście tego filmu, będą duże spoilery. Zapraszam do oglądania. Jeśli miałbym być szczery, to produkcję Christophera Nolana poznałem dopiero dzięki wykreowaniu przez niego nowego podejścia do Batmana. Współpraca z Warner Brothers Oraz pierwsza realistyczna wizja tego bohatera sprawiły, że o reżyserze mówiło się na całym świecie. Pierwsze dwa filmy z trylogii o Mrocznym Rycerzu nadały Nolanowi na tyle duży rozgłos oraz pomogły zdobyć zaufanie producentów, że otrzymał wystarczająco duży budżet do stworzenia Incepcji, do czego zaraz przejdę. Taka wizja uniwersum D C nie przyszła jednak samoistnie. Reżyser musiał zapracować na swój sukces. Zaczynał on od krótkich filmów, a jego pierwsze trzy produkcje, Tarantella, Larceny oraz Doodlebug, raczej nie miały dużego powodzenia na świecie i są one bardziej ciekawostką o reżyserze, niżeli faktyczną kinową produkcją filmową. Niedługo po premierze Doodlebuga Nolan samodzielnie stworzył film Following, które otworzyło mu drogę do stworzenia Memento, będące jego pierwszą amerykańską produkcją. Dla porównania, Following miało budżet jedynie sześciu tysięcy dolarów, a na Memento przeznaczono ich między pięć a dziewięć milionów. Obie produkcje zwróciły się, jednak to właśnie Memento zachwyciło Stevena Soderbergha, reżysera filmów takich jak Epidemia Strachu czy Ocean's thirteen, na tyle, że ten zarekomendował Nolana dla Warner Brothers, aby nakręcił on psychologiczny thriller Bezsenność. Trzeba przyznać, Nolan zaczynał całkiem ciekawie, a jego kariera oraz prestiż związany z tym nazwiskiem rozpędziły się jak kula śnieżna, gdy tylko wszedł do przemysłu filmowego w Hollywood. Został nawet określony mianem auteur, <laughs> haha, nie mówię po francusku, które z tego języka w dziedzinie filmowej jest synonimem zdolnego autora, mającego bardzo duży wpływ na kształtowanie się finalnej wersji poszczególnej produkcji.
Auteur.
W dwa tysiące trzecim roku miał nakręcić Troję, jednak projekt ten został przez niego porzucony i przekazany Wolfgangowi Petersonowi, a sam Nolan niedługo potem zaproponował Warnerowi swoją wizję uniwersum Batmana, która miała wyróżniać się tym, że byłaby realistyczna i polegała na ukazaniu początków działania tego bohatera.
Uff, prawie dotarliśmy do Incepcji. Batman Początek był na tyle dużym sukcesem, że Nolan od tej pory pracował przy coraz to głośniejszych produkcjach. Zanim jednak pojawiła się Incepcja, w międzyczasie światło dzienne ujrzały filmy takie jak Prestiż oraz sequel historii o nietoperzo człowieku, które tylko ugruntowały pozycję twórcy w Warnerze, jednak to Mroczny Rycerz sprawił, że Nolan mógł wyreżyserować Incepcję, która z kolei jeszcze bardziej rozpędziła rozwój jego kariery. A skoro już znamy historię Nolana, spójrzmy na faktyczny film, który w tym roku obchodzi piętnastolecie. Szkic Incepcji powstał już w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy to Nolan napisał historię o złodziejach snów. Co ciekawe, wstępnie miał być to horror. Zaproponował on ten projekt Warner Brothers, jednak w tamtym czasie sam stwierdził, że potrzebuje wyrobić sobie większe doświadczenie z dużymi produkcjami, zajmując się tym samym dwiema częściami Batmana. To dzięki tym filmom zrozumiał, że Incepcja potrzebowałaby ogromnego budżetu, bo jak określił dla Los Angeles Times, kiedy rozmawia się o snach, potencjał ludzkiego umysłu jest nieskończony. A skoro tak, to skala tego filmu musi nadawać takie uczucie. Oglądając go, musisz czuć się, jakbyś mógł znaleźć się w miejscu, jakie tylko przyjdzie ci do głowy, zanim film się zakończy. Dlatego właśnie ma oddziaływać bez ograniczeń. The New York Times podaje, że Nolan dokończał swój pomysł przez sześć miesięcy po zakończeniu pracy nad Mrocznym Rycerzem, jednak sam pomysł siedział w jego głowie od ośmiu do dziesięciu lat. Ciekawe, jak Incepcja by wyglądała, gdyby Nolan jednak zdecydował się zrobić ten film w dwa tysiące pierwszym roku. No ale wracając. Dokończony pomysł polegał na pytaniu, co by mogło się stać, jeśli wiele osób mogłoby dzielić jeden sen. Duży wpływ na finalny produkt miało podejście Leonardo DiCaprio, który zaintrygowany konceptem całego pomysłu po zaproponowaniu mu roli, zgodził się na zagranie głównej roli, jednocześnie omawiając z Nolanem nowe pomysły, aby jego postać, Don Cobb, jak i jej rozwój były motorem napędowym całego filmu. Incepcja to film niesamowity i genialny pod każdym względem i broni się aż do dziś. Oczywiście Nolan stworzył takie Interstellar czy Tenet, które podobnie jak Incepcja ryją beret. Wow, ale zarymowałem. Zmuszając po obejrzeniu do rewatchu, jednak to właśnie Incepcja jako pierwszy z tych trzech filmów w klimatach abstrakcji otworzyła furtkę do produkcji w tym stylu. Dlatego właśnie uważam, że ma ona specjalne miejsce w historii kina. Już od samego początku Incepcji widz może poczuć fascynację i zaintrygowanie tym, co się dzieje w filmie. Nolan w scenie otwierającej zastosował motyw in medias res, z którym zresztą polubił się w kolejnych jego filmach, czyli wrzucenia widza w środek wydarzeń bez wytłumaczenia kontekstu i tła, rozwijając wątki w trakcie postępowania fabuły. Cobb, główny bohater grany przez DiCaprio, budzi się wtedy na plażę i zostaje schwytany przez uzbrojonych żołnierzy.
Prowadzą go do luksusowej willi, gdzie spotyka starca, którym okazuje się być Saito. Postać, którą poznajemy niedługo później, choć początkowo z niejasnych przyczyn występuje jako osoba w podeszłym wieku. Od pierwszych chwil chcemy dowiedzieć się, co doprowadziło do tej sceny i, co kluczowe, już od pierwszych chwil nie mamy pojęcia, czy świat przedstawiony to sen, czy rzeczywistość, co się z czasem jako tako wyjaśnia. Od samego początku żyjemy w iluzji tego, że rzeczywistość i wytwory umysłu są ze sobą przemieszane, a Nolan prowokuje widza do zadawania pytań, kiedy i gdzie jesteśmy oraz co jest prawdziwe, a co nie. To uczucie dezorientacji spotęgowane jest nagłym przejściem do środka akcji, w której Cobb razem z Arturem, jego pomocnikiem, próbują zinfiltrować umysł Saito w celu ekstrakcji, wykradnięcia informacji z cudzego umysłu. To wszystko prowadzi do kolejnych wydarzeń. Saito bowiem decyduje się wynająć Cobba, który zamiast kradzieży idei, jak to było ukazane na samym początku, ma zaszczepić pomysł w umyśle spadkobiercy Imperium Energetycznego i konkurenta działalności Saito, Roberta Fischera. Wraz z rozwojem filmu dowiadujemy się coraz więcej o wątku Cobba, który przyjmując zlecenie tytułowej Incepcji, ma nadzieję na bezpieczny powrót do Stanów Zjednoczonych, aby spotkać się ze swoimi dziećmi. Fabuła jest na tyle zagmatwana, że w zasadzie do końca filmu ciężko zrozumieć, czy bohaterowie są we śnie, czy na jawie, i mimo że teoretycznie widać, kiedy bohaterowie zaglądają do cudzego snu lub z niego wychodzą, to wciąż zadajemy sobie pytanie, czy bohaterowie aby na pewno po wyjściu dalej nie śnią, a film nie jest przypadkiem wytworem głowy widza, lub to właśnie na nas nie jest wykonywana incepcja. W tym wszystkim nie pomaga zamknięcie całego filmu, które jeszcze bardziej może namieszać w głowie, kiedy to Cobb pomyślnie osiąga swój cel, zyskując ułaskawienie. Nie byłoby to podejrzane, gdyby nie fakt, że jego dzieci przez cały film są w tym samym wieku, zarówno wewnątrz snów, w postaci wspomnień protagonisty, jak i w świecie rzeczywistym. Może to świadczyć o tym, że mimo zakończenia historii, Cobb dalej śni, a jego żona miała rację. Oprócz ukazania szczęśliwego zakończenia, Incepcja kończy się cliffhangerem, w którym totem Cobba, mały bączek, nie przestaje się kręcić. Kamera wtedy urywa obraz, zanim w ogóle dowiadujemy się, czy się przewrócił, pozostając widza w niepewności, oddając zakończenie do swobodnej interpretacji. Oprócz bardzo dobrze napisanej fabuły i zakończenia, co sprawia, że Incepcja jest tak dobrym filmem? Odpowiedzią jest również zabawa światłem. W każdej warstwie świadomości można dostrzec inny kolor oświetlenia. W pierwszej górują zimne barwy, które dodatkowo potęguje padający deszcz. W drugiej w kontraście dominują ciepłe, pomarańczowo-żółte barwy. W trzeciej za to, za pomocą zimowej i górskiej scenerii, wszystko jest białe i jaskrawe, a na poziomie ostatnim, w którym można zrobić wszystko według kreacji umysłu, barwy są wyprane, surowe i mają podobne, dostosowane do siebie kolory. Nie można oczywiście zapomnieć o przecudownej muzyce Hansa Zimmera, który jak zwykle wiedział, co robi. Utwór Time w różnych wariacjach towarzyszy nam przez cały film, a na samym końcu przyprawia o ciarki na ciele we wspomnianej scenie przylotu do Stanów Zjednoczonych i zjednoczenia Cobba z rodzinką.
Byłoby zbyt idealnie, gdyby nie było narzekań. Incepcja, mimo bycia jednym z najbardziej kultowych filmów w historii kina, ma swoje malutkie problemy. Co prawda, nie jest ich dużo, jednak istnieją w nim pewne głupotki w scenariuszu lub niektórych ujęciach, co podczas rewatchowania może trochę popsuć odczuwanie całości. Osobiście zapadły mi w pamięć dwie sceny, jeszcze sprzed całej akcji napadu na umysł, które są bardziej czepianiem się niżeli krytyką w stronę produkcji. Pierwszą sceną jest ta, w której Cobb zleca Ariadne narysowanie labiryntu, chcąc ją zrekrutować do akcji. Tak jak mówiłem, za pierwszym razem ciężko to dostrzec, ale finalny labirynt, który Ariadna oddała Cobbowi, jest niemożliwy do przejścia. Obie drogi, które mogłyby prowadzić do ucieczki, są po prostu zablokowane, co bardzo łatwo przeoczyć, bo ujęcie na labirynt nie jest zbyt długie. Inna scena, już znacznie później, to scena przedstawiająca dialog Cobba z Yusufem. Yusuf mówi Cobbowi o tym, że wejście na trzeci poziom snu jest niemożliwe, bo przecież nie da się osiągnąć tak głębokiego snu. Jednak po chwili po prostu sugeruje głównemu bohaterowi, że przecież sam robi tak głęboki sen swoim pacjentom za pomocą narkozy. Jest to trochę absurdalne i może wybić z rytmu oglądania, jednak tak jak wspomniałem, przy pierwszym podejściu do filmu ciężko wyłapać te elementy, bo człowiek skupia się na zastanawianiu się, co jest snem, a co jawą, nie zwracając uwagi na takie szczegóły. A jak już mówimy o niedoskonałościach filmu, Incepcji również zarzucano, że jest plagiatem japońskiego anime, Paprika. Jednak ten temat dobrze omówiła Weronika Grabowska, to i nie będę się długo rozwijał w tym kierunku. Fakt, jest kilka podobnych scen, jednak służyły one raczej jako inspiracja i hołd Paprice, niżeli był to plagiat całego pomysłu, co było głównym zarzutem. Poza tym w filmie widać duże inspiracje Matrixem, który również polega na zanurzaniu się w wykreowany świat. Jedyna różnica jest taka, że nie był to do końca sen, gdzie równie dobrze też można byłoby użyć argumentu plagiatu, dlatego nie przemawia to do mnie. Zresztą Nolan cenił sobie produkcję innych reżyserów, na przykład Ridleya Scotta lub przed Disneyowe Star Warsy Lucasa, a w szczególności Odyseję Kosmiczną Kubricka. W końcu wychował się on na tych produkcjach, więc nie dziwne, że starał się on nawiązywać do innych tytułów w swojej karierze i to z nich czerpał pomysły. Co tu więcej mówić? Incepcja dalej jest tak samo dobrym filmem i broni się w niemal każdym aspekcie. Nie ma w niej zbyt dużo błędów, a jako widzowie łapiemy się za głowę i zadajemy sobie filozoficzne pytanie. Czy naprawdę żyjemy w rzeczywistości, czy może jesteśmy projekcją w czyimś śnie? A gdy patrzymy na techniczny aspekt filmu, tak jak wspomniałem, Nolan ogólnie inspirował się wieloma produkcjami. W końcu od dłuższego czasu niełatwo jest wykreować coś nowego, a inspiracja innymi dziełami popkultury mówi o tym, że człowiek zna się na swoim fachu. A wy co sądzicie o Incepcji? Ja z chęcią wracam regularnie do tego filmu, bo zaraz po trylogii Batmana, to dzięki temu filmowi polubiłem produkcję Nolana i czekam na każdą kolejną jego produkcję ze zniecierpliwieniem, przez co uważam, że Incepcja to jeden z najlepszych filmów w historii kina i zdecydowanie do dzisiaj dalej się broni. Dajcie znać w komentarzach wasze opinie o tym filmie, może go nie lubicie z jakiegoś powodu.
A może tak jak u mnie, jest to jeden z waszych ulubionych filmów? Ja się zawijam, siemka!